Siemanko, ja jestem Bolson i dzisiaj powrót do Assassin's Creed. Jesteśmy w lokacji Konwent Świętego Hadriana. Tutaj mamy skarb, w którym będą potrzebne dwa klucze i one są tak dosyć ukryte, aczkolwiek właśnie wam pokażę, gdzie tutaj można je znaleźć. Ten skarb znajduje się tutaj właśnie, sobie tą drabinkę, że jak rzucimy do góry wejdziemy, to mamy tą skrzynię. Jak widać, ona po prostu potrzebuje dwóch kluczy. To jest takie rzadkie zjawisko, w sumie zazwyczaj jest jeden potrzebny, albo w ogóle. Tam jak było widać są dwie kłódki i właśnie do nich będziemy teraz szukać tych kluczy. Pierwszy, jak możecie zauważyć, sobie tutaj prosto wybiegacie z tych drzwi i wchodzicie na dół do tej studni. Możecie właśnie tak widowiskowo właśnie jak ja to zrobiłem. I tutaj właśnie na dole jest on umieszczony. Tutaj mamy jeszcze jakieś zwłoki, jakieś kilka dodatkowych do zlutowania skrzynek. No i w sumie tyle. Wychodzimy sobie do góry i jak wyjdziemy, to prosto biegniemy sobie tutaj do tego klasztoru, co jest obok. I nie tego właśnie, bo tam był skarb, tylko do tego po drugiej stronie właśnie. I tutaj zaczynają się małe schody, gdyż jak tutaj sobie wejdziemy po tej drabinie, jest to wejście i jest ono zastawione tutaj takim ładunkiem. Jeżeli będziemy chcieli go przesunąć, to się nie da, bo jest zablokowane skrzynką z drugiej strony, a w prawo ani w lewo nie jesteśmy w stanie. Z jednej strony jest szafa, z drugiej strony po prostu chyba kolejne pudło, no ale z tej pozycji nie jesteśmy w stanie tego otworzyć. Żeby tą skrzynkę stamtąd rozwalić, musimy wejść sobie właśnie tu na drzewko, rozbijamy szybę, rozbijamy tą skrzynkę i proszę bardzo. I teraz powinno bez problemu dać się tam wejść. Tutaj z powrotem po drabince. Normalnie możemy odepchać teraz już od tego wejścia. I tutaj trzeba zejść na dół, piętro niżej. Właśnie tam będzie ten klucz. Dodatkowo, jeżeli ogólnie szukacie odpowiedzi, jak to znaleźć, to na sto procent jesteście jeszcze przed misją, która będzie odbywać się w tej lokacji, bo po tej misji można tutaj wejść właśnie tymi drzwiami, które teraz są zamknięte, a po misji właśnie trzeba będzie odstawić po prostu ten ładunek, który nam blokuje i już będzie dało się tam wziąć i chociaż pod, podczas samej misji też będziecie mogli już to zlutować. No a tutaj już widzicie otwarte, sztaba niklu, jeszcze tam bodajże coś tytanowego nam wypadnie, sztaba tytanu trzy, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Zapraszam do reszty materiałów na moim kanale, do subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.